Dzień dobry, witam Was na lekcji chemii. W szkole ostatni materiał, jaki przerabialiśmy, to były alkohole. Alkohol metylowy, czyli metanol, i etylowy, czyli etanol. W ramach powtórzenia chciałam przypomnieć Wam podział alkoholi. Alkohole dzielimy na monohydroksylowe, to znaczy mające jedną grupę hydroksylową OH, oraz polihydroksylowe, mające wiele grup hydroksylowych OH. Przypomnę Wam, że alkohole pochodzą od alkanów. I tutaj mamy wzory pierwszych czterech alkanów. Metan, etan, propan i butan. Tutaj wzór C4H10. Alkohole monohydroksylowe powstają przez zastąpienie jednego atomu wodoru w alkanie grupą hydroksylową. I w ten sposób powstaje alkohol metylowy. Jeśli od metanu odejmiemy jeden wodór, to powstaje CH3 i na jego miejsce wchodzi grupa OH. Podobnie etanol ma wzór C2H6, czyli zostaje C2H5 i pojawia się tutaj grupa OH. Następnie propan C3H8. Jeżeli odejmiemy jeden wodór, to mamy C3H7OH. I butan ma wzór C4H10. Jeżeli odejmiemy jeden wodór, to jest C4H9 i dołączamy grupę OH. Widzimy, że wszystkie te związki mają grupę funkcyjną hydroksylową, jedną, czyli są alkoholami jednohydroksylowymi, inaczej monohydroksylowymi. Oprócz nich istnieją również takie alkohole, które mają więcej niż jedną grupę OH. Tutaj poznacie dwa przykłady. Na przykład alkohol, który powstanie z etanu przez zastąpienie nie jednego wodoru, tylko dwóch wodorów dwoma grupami OH, będzie miał następujący wzór, czyli zostaje C2, H6, odejmujemy dwa wodory, czyli będzie C2H4 i tutaj dołączają się dwie grupy OH. Ten alkohol nazywa się etanodiol, ma nazwę zwyczajową glikol etylenowy. Potoczną nazwę ma również glikol. No i chciałam Wam powiedzieć, że jest to substancja, która ma szerokie zastosowanie w chłodnicach samochodowych i lotniczych. Stosuje się w nich tam właśnie glikol etylenowy jako roztwór z wodą. Ten roztwór jest od 40 do 62%, ponieważ ciecz ta nie zamarza w niskich temperaturach. Temperatura krzepnięcia glikolu etylenowego wynosi minus 12,3 stopnie Celsjusza. Poza tym chciałabym, żebyście wiedzieli, że glikol etylenowy, podobnie jak inne alkohole wielowodorotlenowe, na przykład propanotriol, który za chwilę poznacie, jest gęstą, bezbarwną, silnie higroskopijną cieczą, bardzo dobrze miesza się z wodą, jednak w odróżnieniu od glicerolu. Glikol etylenowy jest silnie trujący. No i czas na ten drugi tutaj alkohol polihydroksylowy. On pochodzi od propanu. I zobaczcie, jeżeli w propanie odejmiemy jeden wodór i dodamy grupę OH, to powstanie ten alkohol propanol C3H7OH. Ale jeśli w propanie trzy wodory odłączymy i na ich miejsce wskoczą trzy grupy OH, to mamy alkohol o następującym wzorze, czyli C3H5 OH 3 razy wzięte. Ten alkohol nazywa się propanotriol. Tutaj mamy propanol, a ten nazywa się propanotriol. I na dzisiejszej lekcji mamy poznać jednego właśnie z przedstawicieli alkoholi polihydroksylowych, mianowicie propanotriol. O etanodiolu już Wam troszeczkę powiedziałam, a całą lekcję poświęcimy temu alkoholowi. Te wiadomości, które Wam tutaj przedstawiłam, to było taki wstęp, rozszerzenie. Nie musicie tego notować, ale jeśli uważacie, to jest to dozwolone. Obowiązkowe w zeszycie są notatki dotyczące konkretnego tematu. No i kolejny temat to jest właśnie o alkoholu polihydroksylowym. I temat brzmi glicerol, alkohol polihydroksylowy. Temat ten jest zrealizowany w podręczniku na stronie 150-153. Proponuję Wam, żebyście najpierw wysłuchali lekcji, wspólnie ze mną uzupełnili pewne zagadnienia, a dopiero potem, czytając drugi raz, zrobili sobie notatkę. A więc zaczynamy charakterystykę tego alkoholu. Od nazwy. Przede wszystkim alkohol ten ma nazwę systematyczną propanotriol, czyli tutaj mamy tri, które oznacza, że jest to alkohol z trzema grupami OH. Nazwa zwyczajowa to glicerol albo po prostu gliceryna. Jeżeli chodzi o budowę, to już Wam to mówiłam, że propanotriol pochodzi od propanu, w którym trzy atomy wodoru zostały zastąpione trzema grupami hydroksylowymi OH. I teraz napiszemy wzory tego alkoholu. Wzór sumaryczny, który już pisaliśmy, teraz powtarzamy, jest C3, H5, OH 3 razy wzięte. Wzór strukturalny zaczynamy od łańcucha węglowego, tak jakbyśmy pisali wzór propanu. Następnie każdy węgiel jest czterowartościowy w chemii organicznej i dopisujemy wodory, ale trzy zostały odjęte. Gdyby tutaj były wodory, to byłby to propan, ale zostały one odjęte i na miejsce tych wodorów przyłączamy grupy OH.
Wzór ten może być narysowany pionowo, jak jest w podręczniku, lub też poziomo. Wzór strukturalny. Wzór półstrukturalny. Mamy tak, CH, przy pierwszym C mamy 2H i wiązanie w dół, pokazujemy grupę OH. Następnie to wiązanie tutaj, następnie węgiel, przy nim jedno H i w dół grupa OH. I znowu węgiel, przy nim znowu CH2 i grupa OH. I to jest wzór półstrukturalny, który pokazuje najważniejsze wiązania między atomami. Istnieje jeszcze wzór grupowy, mało Wam znany. Wygląda on następująco. Piszemy CH2, następnie za tym CH2 grupę OH w nawiasie, która jest do tej grupy tutaj przyłączona. Następnie CH i znowu OH i CH3 i OH w nawiasie. Wzór grupowy pokazuje też elementy wzoru w grupach, ale nie pokazuje wiązań między nimi. Jeśli chodzi o właściwości, może jeszcze chciałam Wam pokazać na modelach, jak tworzy się ten alkohol trójhydroksylowy. Tutaj widzicie model, może wezmę kartkę białą, żeby ładniej to było widać. Model przestrzenny propanu. Widzimy, że są 3 węgle i 8 wodorów, C3H8. Jeżeli odejmiemy jeden wodór, tak, i na jego miejsce przyłączymy grupę OH, to powstaje alkohol monohydroksylowy, nazywa się propanol. Tak? Ale jeżeli oderwiemy 3 wodory, już jeden tu oderwałam, drugi tutaj, tak, i jeszcze jeden, od każdego węgla jeden, i na jego miejsce przyłączę grupę OH, to wtedy z propanu powstał mi alkohol nie monohydroksylowy, nie propanol, tylko propanotriol, czyli alkohol polihydroksylowy. I mamy jedną grupę OH, drugą i trzecią. Nie wiem, jak to widzicie. Tak, w ten sposób. Jeżeli omówiliśmy już budowę propanotriolu, czyli gliceryny, inaczej glicerolu, to przejdźmy do właściwości fizycznych. Właściwości fizyczne są omówione na stronie 151 i trzeba przede wszystkim pamiętać, że ten alkohol jest bezbarwną cieczą, bardzo dobrze rozpuszcza się w wodzie, ma gęstość większą od gęstości wody, czyli jeśli wlewamy go do wody, to najpierw spływa na dno, a potem się z nią miesza. No i jest alkoholem silnie higroskopijnym, to znaczy, że pochłania wilgoć, pochłania wodę i pochłania wodę.
Przejdźmy do właściwości chemicznych, które zrobimy wspólnie pisemnie w zeszycie. Przede wszystkim trzeba pamiętać, że ten alkohol jest bezwonny. Wiemy, że metanol i etanol mają charakterystyczny zapach, ten nie ma zapachu. Co do smaku, pamiętamy, że metanol jest silnie trujący, o jego smaku nie mówimy. Etanol ma smak piekący, a ten alkohol ma smak słodki. Jest to smak słodki, ale taki lekko cierpki. Jeżeli chodzi o dysocjację, to ten alkohole nie dysocjują, czyli odczyn jego jest obojętny, ale jak wszystkie związki organiczne ulega reakcjom spalania. I teraz napiszemy sobie tutaj równanie reakcji spalania całkowitego, czyli C3, H5, OH 3 razy wzięte, czyli wzór jednej cząsteczki gliceryny. Spalanie to jest łączenie z tlenem. I jeśli spalanie jest całkowite, to powstaje CO2 plus H2O. I wyrównajmy równanie. Widzimy, że tu mamy 3 węgle, tutaj jest 1, czyli wyrównuję trójką. Wodory 5 i tutaj te 3, to jest 8, czyli wpisuję czwórkę. 4 razy 2 będzie również 8. I następnie wyrównuję tleny. Proponuję najpierw zliczyć tutaj, ponieważ tu już współczynniki stechiometryczne są wpisane. I mamy 3 razy 2 jest 6, 4 razy 1 jest 4, łącznie po tej stronie jest 10 tlenów. Chciałoby się tu wpisać piątkę, ale musimy zwrócić uwagę, że tu są 3. 10 odjąć te 3 tleny, to tu powinno być 7. Czyli wpisujemy z ułamkiem i całe równanie, żeby zlikwidować ułamek, mnożymy razy 2, czyli będzie dwie cząsteczki C3H5OH, 3 razy wzięte plus 7O2, powstaje 6CO2 plus 8H2O. Oczywiście równanie podpisujemy. Dwie cząsteczki propanotriolu reagują z 7 cząsteczkami tlenu i powstaje 6 cząsteczek tlenku węgla 4 i 8 cząsteczek wody. Poznaliśmy do tej pory nazwy alkoholu o nazwie propanotriol, budowę szczegółowo, właściwości fizyczne i chemiczne. Pora przejść do ciekawych zastosowań. Ten alkohol ma wiele zastosowań, ale jak zawsze staram się Wam przedstawić takie najciekawsze. Jedną z nich to jest to, że ten alkohol jako taka syropowata troszeczkę ciecz o słodkawym smaku służy jako taka baza, podstawa do produkcji syropów przeciwkaszlowych. Tutaj w domu wzięłam jeden taki syrop przeciwkaszlowy o nazwie Dexapini, może znacie. W składzie szukałam tego alkoholu, ale niestety w tym akurat go nie ma. Cukier tutaj zastosowany to jest sacharoza, ale przy okazji znalazłam, że składnikiem tego syropu jest alkohol etylowy. A przy alkoholu etylowym mówiliśmy, że właśnie przy produkcji leków też ma wykorzystanie tamten alkohol. Drugie takie bardzo ciekawe zastosowanie gliceryny, czyli glicerolu, czyli propanotriolu, to produkcja kremów i balsamów nawilżających. Dlaczego? Dlatego, że gliceryna ma właściwości higroskopijne, chłonie w siebie wodę, czyli utrzymuje tą wodę na przykład na ciele, na rękach. No i też w domu poszukałam takiego najprostszego kremu do rąk. Tutaj piszę, że to jest krem glicerynowo-cytrynowo-glicerynowy, nawilżający, ale z tyłu widać to wyraźnie, tak? Krem do rąk cytrynowo-glicerynowy. W internecie też widziałam wiele filmików, gdzie dziewczęta polecają samodzielną produkcję jakichś tam kosmetyków do pielęgnacji ciała właśnie na bazie gliceryny, która jest takim produktem dostępnym na przykład w aptekach. Trzecie takie ciekawe zastosowanie gliceryny, które tutaj macie napisane, to do produkcji nitrogliceryny. Za chwilę Wam opowiem, co to jest ta nitrogliceryna, a jakie ma zastosowanie, że to jest przede wszystkim w bardzo małych ilościach składnik leku podawanego w chorobach serca. <clears throat> Ta nitrogliceryna kiedyś była podawana bardziej w takich tabletkach, na przykład podczas zasłabnięcia, jakiegoś tam niedomagania ze strony układu krążenia. To była taka tableteczka właśnie z bardzo małą ilością tej nitrogliceryny. Obecnie częściej spotykana jest w formie aerozolu. I tutaj w podręczniku macie taki rysuneczek właśnie takiego pojemnika małego i na nim nawet pisze tutaj nitro coś tam, tak? W każdym bądź razie jest tutaj bardzo mała dawka tego związku nitrogliceryna podana do organizmu, pobudza układ krążenia w takich chwilach właśnie jego osłabienia. Poza tym ta nitrogliceryna w dużych ilościach jest składnikiem dynamitu. Inaczej mówiąc, służy do produkcji dynamitu. No i tutaj to chciałam Wam w formie ciekawostki rozszerzyć, że chemik włoski o nazwisku Ascanio Sobrero On przeprowadził taką reakcję, mianowicie glicerol, czyli glicerynę, czyli propanotriol, przereagował z kwasem azotowym 5, a dokładnie jedną cząsteczkę tego z trzema cząsteczkami tego. I otrzymał związek o nazwie triazotan glicerolu, popularnie, potocznie nazywanym nitrogliceryną. Jest to ciecz taka gęsta, oleista, ale jednocześnie silnie wybuchowa. Wybucha przy wstrząsach i przy podwyższonej temperaturze, czyli taka bardzo niezdatna do użytku, na przykład w kopalniach, w kamieniołomach, do wysadzania skał, dlatego że trudna w użytku. I Alfred Nobel z kolei, chemik szwedzki, przeprowadził kolejną reakcję w kierunku osłabienia takiego wybuchowości tej nitrogliceryny. Mianowicie przereagował triazotan 5 glicerolu z ziemią okrzemkową, która jest taką skałą porowatą, i w wyniku tego otrzymał nowy związek, który jest składnikiem dynamitu. Dynamit różni się od nitrogliceryny przede wszystkim tym, że dopiero pod wpływem detonatorów wybucha, tak? A nie przy jakichś tam mniejszych lub większych wstrząsach. No i to jest koniec tego tematu. Chciałam, żebyśmy sobie jeszcze szybciutko powtórzyli. W tym celu przedłożę jeszcze raz kartki, które mieliśmy przed sobą. Punkt powtórzenie było podział alkoholi, tak? Monohydroksylowe i polihydroksylowe. Na tej jednej kartce tutaj mamy dwa alkohole, które pochodzą od etanu, a mianowicie etanodiol i etanol oraz od propanu, propanol i propanotriol. Na dzisiejszej lekcji zajęliśmy się propanotriolem. Poznaliśmy trzy nazwy tego związku, poznaliśmy budowę, wzór sumaryczny, strukturalny, półstrukturalny i grupowy. Omówiliśmy właściwości fizyczne, a także właściwości chemiczne. Najbardziej tu ciekawa rzecz do zapamiętania to myślę, że to jest alkohol, który ma słodki smak. Z ciekawych zastosowań to powtórzę do produkcji syropów, kosmetyków i nitrogliceryny. Jako zadanie domowe napiszecie sobie następujące punkty. Na podstawie podręcznika ze strony 154 opisz, jaka jest zależność między właściwościami alkoholi a liczbą atomów węgla w cząsteczce. To jest pierwsze zadanie. Drugie, napisz równania reakcji spalania całkowitego i niecałkowitego butanolu o wzorze C4H9OH.
I trzecie zadanie to zadanie z podręcznika. Zadanie trzecie ze strony 156 dla wszystkich, a dla chętnych czwarte ze strony 156. Gdybyście mieli problemy, to chciałam Wam tutaj jakieś małe sugestie i podpowiedzi też zrobić. Jeżeli chodzi o zadanie pierwsze ze strony 154, to tutaj jest taka fajna tabelka, która właśnie porównuje właściwości alkoholi wraz ze zwiększającą się liczbą atomów węgla w cząsteczce. Tak, jest pokazane, że mamy niższe alkohole, tak, i wyższe. Wyższe dzielą się na dwie grupy. Pokazany jest, jaki jest ich stan skupienia w zależności od ilości atomów węgla, a także jak rozpuszczają się w wodzie i czy mają zapach oraz przykłady. Na podstawie tej tabelki chciałabym, żebyście zrobili swoją jakąś pomysłową notatkę. Drugie zadanie to jest napisz równania reakcji spalania. I może te równania zaczniemy wspólnie, a potem sami wyrównacie. Butanol o wzorze C4H9OH plus O2, jak wiecie, powstaje CO2 plus H2O. Równanie to trzeba wyrównać samodzielnie. Następnie zrobię troszeczkę miejsca. Plus O2 powstaje CO plus H2O. I mam nadzieję, że już wyrównacie samodzielnie. I trzecie równanie C4H9OH plus O2 powstaje samo C plus H2O. Jeżeli będziecie mieli kłopoty z wyrównaniem równań, są one w podręczniku. Możecie sobie sprawdzić swoje rozwiązania. Trzecie zadanie z podręcznika, to jest ze strony 156, ma następującą treść. Oblicz, który z alkoholi metanol, etanol czy propanol ma największą zawartość procentową, czyli procent masowy węgla. Ja już napisałam te wzory tych trzech alkoholi, o które chodzi. Wiemy również na pamięć, że węgiel ma masę atomową 12 unitów, wodór ma 1 unit, a tlen 16 unitów. I chodzi o obliczenie zawartości procentowej tylko węgla w tych trzech związkach. Robimy to następująco. Oczywiście to jest przypomnienie. Procent węgla w pierwszym związku to się równa. Węgla jest jeden atom, który waży 12 unitów, piszemy to w liczniku, a w mianowniku piszemy masę całego związku, czyli mamy tak 12, dodać 4 to jest 16 i dodać 16 to jest 32. I całość mnożymy razy 100%.
I to się równa. I obliczenia już wykonacie samodzielnie. Podobnie dla tego związku. Procent C równa się. W tym związku węgla mamy 2, czyli 2 razy 24, piszemy w liczniku unity, do całości. A całość mamy 24 waży węgiel, 6 wodorów waży 6, czyli łącznie jest 30 i jeden tlen to jest 46, czyli do 46 unitów i razy 100%. I to się równa.